Witam was, kochani. Taką mamy pogodę. Aktualnie jestem na myjni. Moje autko. Dzisiaj jest dzień Audi. Postanowiłem sobie, znaczy w sumie jak co środę to nie muszę nic postanawiać. Zaplanowane mam ogólnie, że co środę sobie autko myję. Sprawdzam ciśnienie w oponach. Sprawdzam oleje. Zobaczymy, jaka jest tutaj okolica. No, ładnie, nie? Klimat jest. Ogólnie jest szel. No ja ogólnie wyspałem się, no. Przepracowałem dłużej niż myślałem. Ja chciałem zostać tylko do północy, a zostałem do pierwszej. O. No. Mało spotykane takie ruiny, ale to będzie wyremontowane tu w ogóle. Widzę, że tam jakieś auta stoją, czyli to jakaś firma funkcjonuje, a po prawej stronie na pewno będzie coś w tym stylu, że będzie albo rozebrane, postawione nowe, albo no, że ktoś to wyremontuje. Tak zawsze jest. Dobra. Ja potem jadę jeszcze na zakupy, dokładniej butelki wymienić, znaczy wymienić, oddać do maszyny i potem, no trochę ruchliwie jest, jak widać, potem będę ten, kupywał sobie wodę na cały tydzień i trochę elektronicznie wodę sobie kupię, no bo w sumie jedzenie sobie w weekend kupię, bo coś planuję. Amazonowe, maszyn, maszynowe zabawki. No nie no, nie mówię, ja ogólnie Amazona nie lubię, pracowałem w Amazonie. Aż nie wiedziałem, co powiedzieć, jak się określić. <laughs> No, dobra. Było ogólnie tak trochę chaotycznie, jak to u mnie. Papa.